Cześć kochani, tu SimMess, witajcie w kolejnym odcinku Wyzwania Klejnotów. Nagrywam go po raz trzeci, bo miałam megastycznie duże problemy z tą przyczepą. Właśnie, przyczepa. Jak widzicie, nasza droga Violet ma nowy dom, właściwie nową przyczepę i na razie w tej przyczepie będziemy sobie z nią mieszkać. Jeszcze muszę spłacić tą parcelę, to jest 5500, więc całkiem sporo. I nie wiem, czy nie będę zbierać na jakiś dom w trochę innym miejscu, ale zastanowię się jeszcze nad tym. Na razie mieszkamy sobie tu w tej przyczepie. Nie jest to nic nadzwyczajnego, słuchajcie, mam nadzieję, że wszystko będzie działać, bo miałam gigantyczne problemy z tym, żeby Violet dostała się a to do toalety, a to do łóżka, a to usiadła na krześle i wierzcie mi, nie była to kwestia tego, że coś gdzieś stało i jej przeszkadzało, tylko po prostu jakieś koszmarne bugi w grze, ale nie będę się nad tym rozwodzić. Mam nadzieję, że tym razem nic nie będzie się tutaj dziwnego działo, chociaż obawiam się troszeczkę, ponieważ zrobiła mi tutaj jednak tą platformę, a mam wrażenie, że winne są właśnie platformy. No nic, zobaczymy. Jeszcze Wam pokażę, jak ona się prezentuje z drugiej strony. Tu mamy taki ogródek i w sumie to jest tyle. No nic nadzwyczajnego. Trochę sobie z nią pograłam, no siłą rzeczy, tak? Bo nagrywałam i tego nie zobaczycie, więc jesteśmy jakieś 2 czy 3 dni do przodu, ale z dobrych wieści udało mi się zapoznać, słuchajcie, naszych współpracowników. Nareszcie, wreszcie są i ich znamy, więc dzisiaj, tak sobie myślę, będzie akurat sobota. O, sobota. To się gdzieś z nimi wybierzemy. Chciałam się wybrać do spa, ale chyba nie z nimi. Myślę, że z nimi wybierzemy się do jakiegoś pubu, baru albo na jakąś dyskotekę. I jeszcze się nad tym zastanowię. Co jeszcze z dobrych wieści? Mamy całkiem sporo punktów satysfakcji, więc od razu tutaj sobie polecę i wykupię, co mogę wykupić. I co my musimy mieć? Musimy mieć beztroski, upałoodporny, ciepłolubny, ranny ptaszek i zacięty gimnastyk. No na wszystko mnie stać nie będzie, ale coś na pewno. O, ciepłolubna. Jedziemy. Zacięta gimnastyczka. Tak. Ja sobie od razu, słuchajcie, zaznaczę. Ranny ptaszek czy nocny Marek? Jak myślicie, co do niej bardziej pasuje? Ja jestem raczej nocnym Markiem, więc może jednak tego nocnego Marka. No i chyba już nas nie będzie stać na... Tak, nie będzie nas już stać na pozostałe, więc tak, beztroska kosztuje 3000 i upałoodporna kosztuje 2000. No to musimy jeszcze trochę uzbierać. Z tym skompletowaniem kolekcji to ja się bardzo poważnie obawiam, że tu będzie kiepsko. Dobra, zaczynamy rozgrywkę, nie ma na co czekać. Ona jest wyspana, ale ma mało zabawy i jest głodna, w związku z czym może sobie zrób sałatkę ogrodową. Zrób sobie Sałatkę, tak. Zrób sobie sałatkę ogrodową i co my musimy? Musimy złożyć dokumenty sądowe, ale najpierw musimy cię trochę rozerwać, więc no cóż, myślę, że pograj sobie w grę trochę. Co ty byś chciała? Wykonaj sekwencję jogi. O, świetny pomysł. Proszę cię bardzo, wykonaj sekwencję jogi. Może być koncentrowanie energii. Jak ci idzie przygotowywanie... A, ściana! Ej, dlaczego ta ściana nie znika? Jak ci idzie przygotowywanie tej sałatki, moja droga? Tak, jak widzicie, łazienka jest megastycznie mała i ja byłam przekonana, że to nie będzie działać, ale działa, a przynajmniej działało, kiedy sprawdzałam, bo może się za chwilę okazać, że już nie działa. No nic, zobaczymy. Kochana, możesz usiąść gdzieś. Tu chyba możesz usiąść, tak mi się wydaje. Co, czy ty teraz nie będziesz jadła, bo coś? Szamaj, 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 moja droga, szamaj. O, mamy też ogród, słuchajcie, do ogarnięcia. To ja cię poproszę, żebyś od razu wszystko posprzedawała, bo zbieramy teraz na opłacenie naszej parceli. No i będą nas teraz rachunki nachodzić. Nie ma tragedii, ale rachunki trochę nas będą teraz kosztowały, ponieważ już nie ma, już mamy przyłącze. Jak tam, kochana, sekwencja jogi ci się udała? Udała ci się, zaliczyło. No to miło, że zaliczyło. O, tu jakieś jedzonko można sobie kupić, zobacz. A ja jestem mega też ciekawa, jak nam idzie z uzyskaniem tego, wiecie, tych styli życia, bo ona by chciała mieć, to znaczy ja bym chciała, żeby ona miała miłośniczkę zdrowej żywności, ale nie chce, ona nie jest w toku. Dlaczego? Co trzeba jeść? I energiczny. A energiczny jest w toku. Dobrze, to chociaż tyle. Przecież ona je same cytryny. Cytryny są zdrowe. Ja nie rozumiem, dlaczego jej się to jeszcze nie ujawniło. A co ty lubisz? Preferencje, zainteresowania, lubi taniec. A, to by się zgadzało. Tak, ja jej to chyba ostatnio zaznaczyłam. A czemu ci nie wyskakuje, że lubisz jogę, moja droga? Powinno ci też już to wyskoczyć. A to było piękne. No dobrze, joga poćwiczona, teraz idziemy zająć się ogrodem. Jezu, jakie ona ma, zobaczcie, jakie ona ma mięśnie niesamowite. O nie. Jakie zazdro. <laughs> No i pięknie zarobiliśmy. Czy tu trzeba coś w ogóle zrobić? Ponawoź. Można by w sumie ponawozić i pewnie trzeba podlać. Nie, nie trzeba. No to nie. To na razie zostawimy. To ja cię teraz poproszę, żebyś się zajęła tutaj. Pograj trochę w grę. A, no i nie możesz. Kurde, usiądź. Co jest? No i nie może usiąść. Ale czy wy widzicie tu jakiś powód, dla którego ona mogłaby nie móc usiąść? Bo ja nie widzę, ja nie rozumiem, dlaczego ona nie może usiąść.
No i musiałam jej kupić jakby nowe te same meble. I teraz nagle może. O, zaprasza nas. Mam pomysł. Mam pomysł. W takim razie, skoro Makao, Makao, czy jakkolwiek on ma na imię, nas zaprasza do siebie, a on mieszka w Sulani, to może weźmy tych naszych kolegów i koleżanki z pracy i po prostu wybierzmy się razem na jakąś plażę. No tak, i tak sobie postanowiłam, że w związku z tym, że on nas zaprosił, to sobie pójdziemy po prostu wszyscy razem na jakąś plażę. Ja ich teraz szybciutko poprzebieram, żeby mi nie poumierali z gorąca, bo miałam ostatnio bardzo dużo takich przypadków. <laughs> Ci, którzy są na Discordzie, na który bardzo serdecznie Was zapraszam, wiedzą, o co chodzi. No i może, kochani, no podejdźcie sobie tutaj. O, widzę, że można sobie na przykład jakiś meczyk obejrzeć. Ale ja bym zrobiła tak. Zamów drinka. Zamów swojego ulubionego. Ja nadal nie wiem, jaki jest twój ulubiony drink, więc chętnie się tego dowiem. Ktoś tu w ogóle zostawił... O. A, to stąd jest ten słoik. Boże, ja myślałam, że... Bo mam moda z taką skarbonką. I to stąd jest ta skarbonka. Okej, fajnie. Dobrze, moja droga. Zobaczymy, jaki jest twój ulubiony drink, a potem sobie może wszyscy pójdziecie popływać albo się poopalać. Co ty lubisz? Co to jest? Eapa, okej. Jakkolwiek by się to czytało. Gdzie wy jesteście? Usiądźcie sobie tutaj i pogadajcie wspólnie. Co? Na pewno będzie przyjemniej niż tak stać bez sensu. I ja bym chciała, żebyś właśnie tutaj popoznawała ich trochę bliżej, więc może popytaj ich o zawód, bo nie wszystkich zawód dokładnie znasz. Jego możesz bliżej poznać. Ty gdzie idziesz, wracaj tu. Dobrze, a gdzie jeszcze poszła ta nasza trzecia koleżanka? A, tutaj. Nina pracuje jako specjalistka od segregatorów w miejscu o nazwie Spółka Partnerska. Dokładnie. Tak, pogadajcie sobie troszeczkę. O, Dominik pracuje jako początkujący obrońca. A może zbudujcie razem rzeźbę z piasku, co? Wcale nie głupi pomysł, ale nie wiem, czy ja bym nie chciała, żebyście poszli popływać. O, tutaj jest plaża. Moglibyście przyjść na tą plażę i sobie się tutaj poopalać. No nic, na razie to ja bym chciała, żebyście zbudowali rzeźbę z piasku. W takim razie wszyscy razem. Stwórz wiele rzeźb z piasku. O, proszę bardzo, chodźcie. Chodźcie, pobudujemy sobie trochę. Któś tu jest flircierski. Gdzie ty jesteś? Idziesz? Okej. No ferajno. Zobaczymy, kto zbuduje najlepszą rzeźbę. Tak, tak. Piękni i młodzi pracownicy kancelarii bawią się w piasku. No. Kto wygra ten konkurs? Czyja rzeźba będzie najpiękniejsza? Jakieś faliczne kształty tu widzę. Kamulec. O, ktoś był pierwszy. A dlaczego wy robicie taką samą? Ty, Violet, dlaczego papugujesz?
No wiecie co, mi się chyba najbardziej podoba ten tutaj faliczny pan. Tak, myślę, że chwila relaksu przed kolejnym tygodniem pracy bardzo się naszej Violet przyda. Ładny ręczniczek. Ładnie się prezentuje, chociaż trochę się zlewa z tymi fioletowymi kwiatkami. Swoją drogą, czy idzie tutaj odnaleźć jakieś... O, chyba sława jakaś. Prawdziwa gwiazda. Czekajcie, czekajcie. Poproś o autograf. Och, widzę, że już tutaj po prostu wszyscy simowie poprzybywali i postanowili się nacieszyć gwiazdą, a tu idzie ktoś bardzo przystojny. No, widzę, że bardzo duże wrażenie robi ta gwiazda na kobietach. O mój Boże, jak się zjarała! Ale to tylko podkreśla te jej mięśnie, to jest niemożliwe po prostu. Wow. Nie wiem, czy mi się to podoba. Ojoj, ojoj, ta nasza gwiazda jest chyba trochę niezdarna. Dostaniemy autograf, jest! Dziękuję. To ja teraz pójdę popływać i zamoczyć ten autograf. Czy tobie trochę się... Czy ty się trochę myjesz, jak pływasz? Nie, ale wszyscy płyną za tobą. Jesteś prowodyrką. To pewnie przez zapach. Wiecie, wszyscy płyną za zapachem. <laughs> I będziemy się powoli chyba zbierać z tej imprezy. A swoją drogą, dokumenty sądowe nie zaczęte, tak? Robiłaś to przez pół dnia i nie zrobiłaś. No to coś tak jak ja też tak mam. I teraz chwila prawdy. Przed chwilą nie działały nam krzesła, a teraz zobaczymy, czy nam nie działa prysznic. Weź proszę cię prysznic. A może pomyśl pod prysznicem, będziesz skupiona, to będziesz mogła zrobić to zadanie do pracy. O, widzicie, i prysznic działa. Co prawda woda przelatuje pod drzwiami, ale kto by się tym przejmował? O tak, wycenimy tutaj ten autograf siedząc na kiblu. To jest doskonały pomysł, Violet. Trzeba wykorzystywać każdą wolną chwilę. Wycenione na 300 simolonów. Jak myślicie? Sprzedawać czy próbować wyceniać jeszcze później? O, a teraz nie możesz wejść do łóżka, tak? Przecież przed chwilą w nim spałaś, to znaczy poprzedniej nocy. Podejdź tu. Mhm. Aha, teraz nie możesz wyjść z łazienki. Nie no, błagam. Zmiana drzwi i nagle możemy wyjść z łazienki. Słuchajcie, coś się dramatycznie baguje. Jest, moi kochani, niedziela rano. Rozpoczniemy dzień od, chciałam powiedzieć jogi, ale nie. Rozpoczniemy dzień od rozmnożenia żaby. A potem poproszę Cię, moja kochana, żebyś też poćwiczyła sobie trochę jogę. Czy ja już mogę Cię zerwać z łóżka? Która jest godzina? 5. Oto dajmy Ci jeszcze czas do 7.
Jest niedziela. O, widzę, że sama wstałaś. Super. Cieszę się. Myślę, że chyba chciałabym, żeby jednak tańczyła, a nie robiła zdjęcia. Zdjęcia są co prawda, tak jak mówiłam, bardziej opłacalne, ale nie wiem. A może rozwiniemy jej więcej niż jedno. Zobaczymy. Zajmiemy się dzisiaj troszeczkę zbieraniem różnych pierdółek, gdyż ponieważ... O, jesień. O, jesień. Spoko. Gdyż ponieważ no, musimy skompletować tą, wiecie, jakąś kolekcję i ja się obawiam, że to naprawdę będzie dla mnie gigantyczny problem. No nic, szukaj żaby. Muszę poczytać o tych żabach, jak się je rozmnaża i co można z nich uzyskać i z których. A który my mamy poziom tej jogi naszej, czy jak to się tam nazywa, wewnętrznej harmonii? Wow! Idzie nam szósty. Bardzo ładnie, moja droga. O, zdobyto styl życia. Violet odblokowała energiczny styl życia. Wspaniale! To ja już sobie tutaj w moim kajeciku zapisuję. Dostaniecie zdjęcie z kajecika, żebyście razem ze mną mogli śledzić postępy. Uznałam, że to jest, cóż, sposób dla mnie, żeby <laughs> się nie pogubić w tym, co ja mam tu zrobić. No i osiągnięty szósty poziom. Brawo, moja Violet. Myślę, że na ten moment możesz już skończyć. Piękną masz dupcie. I lecimy sobie poszukać troszeczkę różnych pierdółeczek i różnych kolekcjonerskich rzeczy. A mogę ci się kazać bawić w stercie liści. Czemu nie? Tak się zastanawiam, co zrobić, ale myślę, że może spróbujemy założyć dzisiaj ten klub. O, a co tu można zjeść dobrego? Nie jesteś w sumie głodna, ale tutaj coś dają. Co tu dają? Jedzenie, napój. Okej. Fajnie. Tylko zwykle, kiedy my chcemy coś zjeść, to jest akurat zamknięte. Ktoś mógłby nas gdzieś zaprosić. Halo! Czemu do nas nie dzwonią? Jest niedziela. No liczyłam na to, że ktoś do nas po coś zadzwoni, ale nie wydaje mi się, nie wygląda na to, żeby ktoś miał zamiar nas zaprosić na jakąś randkę albo coś w tym stylu. Więc myślę, że wybierzemy się do spa. Uuu, tu jest jakby luksusowo. A w każdym razie ładnie. O, lekcja skupiania umysłu zaczyna się za 30 minut. Znajdź i powiadom instruktora jogi, jeśli chcesz wziąć udział. No chcę. Oczywiście, że chcę. Pokażcie mnie tu instruktora. Czy to jest instruktor jogi? Dołącz do lekcji skupiania umysłu. No dobra. Nie no, okej. Przy takim instruktorze jogi to ja mogę. Chodź tu. No i co? Powiadomiłaś go? Weźmiesz udział, czy niekoniecznie? No ale byłam i chciałam dołączyć i się nie dało. Nie, to nie. No i skoro nie da się wziąć tej sekwencji, Nie da się wziąć tej sekwencji jogi czy tam czegoś zrobić, to może poddaj się masażowi? Niech cię pani wymasuje troszeczkę. Ojej, ta pani czyści akwarium, jak miło. Ale w tym akwarium nie ma ryb. No dobrze, popatrzmy sobie tutaj trochę, bo ja nawet nie obejrzałam sobie tego spa. A tu jest, kurczę, ładnie. I można sobie drinusia wypić i posiedzieć i pewnie popływać tutaj w baseniku. O, i jest nawet źródełko chyba. Ale super. Kochana, czy ty tu podeszłaś, przyszłaś? Pani cię wymasuje? Super. No powiem wam, że podoba mi się, tak, podoba mi się to miejsce. Plotkuj o współpracownikach, najlepiej podczas masażu. Ale cię zjarało. Moja droga, i to jakoś tak nierówno. <laughs> No ale okej, no dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że ci się tutaj spodoba. Kup wannę z hydromasażem. No nie stać mnie, to znaczy ciebie. Ale właśnie, chciałam zobaczyć, co jeszcze tutaj mamy. Tu mamy jakąś kapsułę, w której można się zdrzemnąć. Tutaj można... Może wejdziemy sobie właśnie tu? Ale fajne to spa. Powiem Wam, że nie spodziewałam się, że będzie takie fajne. A jest naprawdę przemyślane i bardzo, bardzo, bardzo eleganckie i bardzo urocze. Podoba mi się. Reaguj na masaż. Jak zareagujesz na masaż, moja droga? O, chyba zareagowałaś na masaż. Chyba Ci dobrze. Ale myślę, że możesz sobie o tutaj podejść i odprężyć się razem. To jest całkiem niezłe. Myślę, żebyście sobie tutaj weszli do sauny i się razem poodprężali. Jak ja w ogóle zapomniałam, jaki fajny jest ten pakiet z spa. On jest naprawdę super. Strasznie dawno z moimi simami w spa nie byłam. Tiariel, dzięki, że tutaj, zresztą nie tylko Tiariel, bo nie jest jedyną twórczynią, ale jeszcze inni simowie. <laughs> Jeszcze inni simowie na naszym Discordzie, tak. Tutaj bardzo mocno się zaangażowali w tworzenie tego wyzwania i fajnie, że o tym pomyśleliście. Bo kurczę, no to jest takie niewykorzystane przeze mnie przynajmniej, a bardzo fajne. O, idą i też inni. Możesz sobie porozmawiać. Ona też jest trochę gwiazdą. Odpręż się z tą simką. O, widzę, że tutaj można nawet jeść w saunie. W sumie, dlaczegoż by nie? I co myślisz, mój drogi? Może byśmy założyli klub taki, wiecie, wiesz, żeby przychodzić i się spotykać regularnie tutaj w tym spa, no bo mamy taką ciężką tą robotę i wiecie, i wiesz, taką kurczę stresującą i dobrze by chyba było się regularnie odprężać, co? Ja myślę, że Dominik się tutaj z nami absolutnie zgadza i nie ma nic przeciwko. I to co, załóżmy, nie posiadasz, nie, czekajcie, bo ja nie umiem zakładać klubów, no to jest taki szczegół. Zestresowani.
Kawusie im damy. Super. No i siedzibę klubu wybierzemy sobie spa. No i może co? Aha, bo musimy jeszcze tutaj poustalać. Dodaj zajęcie. No tak. No i chyba to jest okej. Dobrze, to rozpocznijmy spotkanie. Poproś o rozpoczęcie lekcji jogi, skupienie umysłu. Podejdź tutaj, proszę. Halo, koniec tego siedzenia w saunie, bo siedzenie w saunie wam się na spotykanie nie zalicza i nie poprawia. Halo, kończ. A, weź udział w lekcji jogi. Dobra, jednak zadziałało, okej, ale widzę, że nie jestem jedyna, że tutaj też Nina postanowiła przyjść i skorzystać z lekcji jogi. Idziesz? Trochę to trwa, widzę, zanim dojdziesz, ale idziesz. To mnie cieszy. Chociaż tyle. No i fajnie, że Nina też postanowiła skorzystać. Bardzo mnie to cieszy. Fajnie by było, jakby jeszcze ktoś do nas dołączył, ale okej, to jest zawsze coś. No nie, ale wiecie co? Joga z robotem to tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było, absolutnie. Muszę jej jeszcze jakiś strój do ćwiczeń jeden zrobić. I jeszcze jakiś jeden strój na gorącą pogodę. O, a co tu się wydarzyło? O nie! O, ojej! Idźcie może już do domu, bo tutaj się jedna simka przegrzała. I mamy dramat. <laughs> O nie! Sauny są jednak niebezpieczne. Jest, słuchajcie, szansa, że dzisiaj dostaniemy awans. Także chyba spoko. No i mamy to, kochani, awans na stanowisko sekretarka. Violet awansowała i teraz będzie pracować jako sekretarka. Violet będzie teraz zarabiać dodatkowe 4 simoleony na godzinę, otrzymując w sumie 22 simoleony na godzinę. Otrzymuje również bonus w wysokości 200. I interakcja rozmawiaj o skandalicznym postępowaniu sądowym. Najbliższa zmiana w pracy wtorek o 8. Ubrałaś się w strój do pracy? Dziwne. Klub zestresowani. No weźcie tutaj sobie może, moi drodzy, potańczcie. O, tańcz razem, świetny pomysł. Szkoda, że tu jakiejś imprezy nie ma, przydałaby się. O, moi drodzy, idzie ktoś, kogo chciałam wam przedstawić. To jest Olaf. I Olaf i Violet bardzo się nie lubią, słuchajcie. A wynika to z tego, że Olaf jest policjantem i on zasadniczo nie lubi tutaj nikogo, bo on po prostu bardzo nie lubi prawników, bo on uważa, że on zamyka tych wszystkich złoczyńców, a A ci prawnicy wredni po prostu, no, ich wypuszczają. W związku z czym on z Violet ostatnio się bardzo mocno pokłócił podczas spotkania ich pierwszego, bo oni się spotkali w areszcie, gdzie ona właśnie szła porozmawiać z klientem i no, Olaf miał generalnie zły dzień, więc wiecie, zachował się trochę gburowato i wrednie. No i jak widzicie, ta znajomość nie zaczęła się zbyt miło, ale może uda nam się to naprawić. A może nie, zobaczymy. O, skłam mu na temat kariery zawodowej. A on tu przyszedł, bo po prostu oni nielegalnie rozpalili ognisko. <laughs> Więc wiecie, no jako stróż prawa postanowił zareagować, ale coś mi się wydaje, że chyba z prawnikami jednak nie wygra. W związku z czym Violet, weź tutaj, wiesz, zacznij tańczyć i nic sobie nie rób z pana Olafa. Weź, dorzuć opał i tańcz z ogniem. No, szybciutko wam tutaj się poprawia ta relacja. Proszę, proszę. Możesz go przestraszyć? Co, on się tak ognia boi? No patrzcie, ale jemu się chyba podoba. Haha. Chciałam, żeby mieli złą relację, ale coś mi się zdaje, że pan tutaj... Oj. Oj, moja droga, no nie popisuj się, naprawdę. Nie popisuj się. Violet osiągnęła trzeci poziom umiejętności taneczne, no ładnie. Możesz porozmawiać z nim o pracy trochę, co? Kariera prawnicza. O, rozmawiaj o skandalicznym postępowaniu sądowym. W sumie może jak on się tak, wiecie, trochę lepiej teraz zaczął zachowywać, to może się jednak dogadacie. No powiedz flirciarski dowcip, a czemu nie? Widzę, że jesteś głodna i musisz do toalety i musisz się umyć, więc będziemy tą imprezę, myślę, kończyć. Możesz mu teraz też udzielić porad na temat odprężenia umysłu. Uuu, widzę, że wszyscy tutaj są trochę flirciarscy. Wow. O! Może my jednak dziewczyny będziemy mieć, co? Pa, na razie, miło było się z wami spotkać. No dobrze, moi drodzy, myślę, że chyba nagrywam już wystarczająco długo. Przegraliśmy sobie jakieś 3 dni, więc sądzę, że jest to najwyższy czas, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Powiedzcie mi, co sądzicie o panu Olafie. Szczerze mówiąc, planowałam, że oni trochę dłużej będą się na siebie złościć, ale jak widać, chyba jednak się lubią. Może to jest takie, wiecie, trochę będą się czubić, a trochę będą się lubić. Zobaczymy. Nie mam jeszcze co do tego pewności. W każdym razie dajcie mi znać, co o nim sądzicie.
A jeśli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do komentowania, lajkowania, bo to bardzo mocno wpływa na zasięgi. No i do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tym bardziej też zachęcam Was do wpadnięcia do nas na Discord, do którego link znajdziecie pod spodem w opisie. Żegnam się z Wami, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!